Hej, cześć, siemaneczko, ja jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Dishonoreda dwa. Jak pamiętamy, skończyliśmy na statku zwaną Groźną Wręgą. E, tutaj na dole oddaliśmy właśnie ten cały zakrętkę tą. I zmierzamy teraz do Megan Foster z nią pogadać. Bo jednak ostatnio, no tutaj wszystko zebraliśmy. Możecie znaleźć w wcześniejszym odcinku, zapraszam oczywiście do oglądania. Tu mamy właśnie tą doktor Hepatię, a na razie zmierzamy do Megan Foster. Dobrze. To trzeba zrobić tak, tutaj jak się prezentuje krajobraz właśnie, e, do którego mamy zmierzać. Choć, choć tak szczerze to jest to samo miejsce. Ty właśnie Karnaka. A co to ten Kirin Jindosh też przesiaduje? Tu widzę, że mamy ten e, cały zaułek, w którym znaleźliśmy Zmorę Korony. Już tu jeszcze nie byliśmy, ale tu pewnie nic nie będzie, także no nie ma co szukać. Jeszcze wyciągniemy tylko serce na chwilę, zobaczymy, czy coś serce pokazuje. Aha, coś pikało? No nie wydawało mi się. Dobra, serce nic nie pokazuje, także no zmywamy się w stronę e, Megan Foster. No nie no, nie będziemy zużywać umiejętności. Umiejętności. Także idziemy teraz z nią pogadać. Cześć, Megan Foster.
Mam nadzieję, że zastaniemy łódź po powrocie.
Gotowe?
W drogę.
Dobra, zbierajmy się.
I mamy właśnie tutaj, widzę, <laughs> dobrą, tak jakby można powiedzieć, radę, która polega na częstszym zapisywaniu gry i właśnie tego nie robię przez całą grę. A o to tutaj chodzi, bo każdy szczegół zależy od tego, jak nasze statystyki na koniec misji, koniec gry będą wyglądały. Także postaram się zapisywać.
Jindosh to istotna figura wewnętrznego kręgu Duke'a. Najwyższa straż pilnuje jego posiadłości, dręcząc każdego, kto podejrzanie wygląda.
Mówiłaś, że drogę do stacji kolejki zagradza ściana światła.
Tak, ale niedaleko jest czarnorynkowy sklepik. Dobra, prosto spod lady. Wiesz, jak używać klucza elektrycznego?
Tak, ale minęły lata.
Świetnie. Przejdź przez ścianę światła, a potem dojedź kolejką do posiadłości Jindosha. I nie zapominaj, że ludzie nie bez powodu boją się tego budynku.
Do zobaczenia po wszystkim.
Corvo, zajmij się tym szaleńcem i jego mechanicznymi żołnierzami, a potem sprowadź Sokołowa. Wiele dla mnie znaczy.
Jak oczywiście mogliśmy zauważyć, podczas cutscenek możemy ruszać e, kamerą bohatera. Weźmiemy sobie oczywiście moc polegającą na nie zatrzymaniu czasu, tylko na e, pomaganiu nam w znalezieniu przedmiotów. Damy się jeszcze w tamtą stronę. Tu widzę, że tędy chyba musimy iść. Tam mamy ten czarno-rynkowy sklepik. Do niego też się udamy. Tutaj widzę kolejne jakieś fanty mamy. Pieniądze i pieniądze. Pobiegnę jeszcze w tą stronę. Może to, to tutaj coś powinno być. Skoro już jest takie przejście. O, jedyne chyba co tu jest, ten eliksir, którego mamy fulla. Dobra, czy coś tu oprócz tego jest? Nie, czy nic więcej nie ma. Tu mamy napis, trumnę, czy tą łódkę. Dobrze, tutaj mamy tak. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja z runami w ogóle, tylko pośpieszymy się, bo zaraz nam się skończy umiejętność. Najbliższy jest ten kościany amulet i runa po drugiej stronie. Więc zobaczymy sobie ten kościany amulet i zaraz się po niego damy. A na razie jeszcze tutaj e, poszukamy chwilę. Czy coś tu jeszcze jest? Chyba nic nie ma. O, jest jednak jakiś fant. Weźmiemy sobie tego fanta. Tutaj nic nie powinno być. Mi się zdaje tak przynajmniej, bo nie wiem, nie wiem. O, mamy jednak tutaj coś. Nie warto jednak wątpić. Ale przy pomocy tej umiejętności, tędy byśmy poszli, więc bym przegapił, tylko wam co tutaj pokażę. Mapę. No i lecimy dalej. To mi się nie podoba.
Uważ, Duke. Właśnie się przebudziłem ze snu. Straszliwa czerwona fala wezbrała w oceanie i pośpieszyła, by zmiażdżyć Karnakę. Wrzasnąłem i spadłem z łóżka. Nie wszyscy to wiedzą, ale panicznie boję się okrętowych podróży. Są nienaturalne. Ocean to złowieszczy żywioł. Istnieje, by sprowadzać na nas szaleństwo lub ściągać błękity, gdzie nasza skóra i organy rozleją się w galaretę, a kości osiądą w mule.
Królestwo za butelkę napoju gruszkowego.
Życzę szczęścia biednym durniom, którzy żyją z łaski tego przestworu. Serkonos jest krainą wysokich drzew, bezlitosnych wichrow i głębokich kopalni srebra.
Idziemy później, jutro mam dostać cygara. Chcesz kupić?
Ocean zostawmy tym, którzy nie mają wyboru.
Zaczyna mnie męczyć brzmienie własnego głosu. Czuję się, jakbym mówiła do ściany. Nikt nie słucha.
Duke'a. Któregoś z nich. Wydaje mi się, że to był Duke bardziej. A, bo może być tu jednak... Tutaj mamy pierwszy item. Tylko nie wiem, jak go wziąć. Dobra, spróbujemy go rozbić może tą kuszą. I mamy pierwszy amulet na tym etapie, który powoduje... Właśnie, co on powoduje? Bo trochę tych amuletów to jest chyba to. Cały jej zapas. No to jest spoko, to, to sobie to sobie weźmiemy. I tutaj mamy jeszcze jak piórko. Odnosisz jeszcze rany na skutek upadku, to, to tego nie potrzebujemy. Możemy to jedynie zmienić w umiejętnościach tutaj. Co jo. E, poświęć kościane amulety. I to możemy poświęcić szczerze, bo to i tak się nie sprzyda. E, na razie sobie zostawimy, bo i tak fajnych bonusów żadnych nie mamy. A przydałoby się też... A możemy tutaj stworzyć runę też. To chyba jakaś umiejętność jest potrzebna. E, tutaj wam wszystko już pokazałem. Tutaj jeszcze mamy... Jeszcze raz wam to pokażę. Groźna wręka. Co za dziwna nazwa. E, no i czy, czy coś jeszcze mamy tutaj w tym całym e, biurze? Mam kolejną notatkę. Weź mi ją, korwo. Możecie sobie zatrzymać filmik i poczytać. Ja lecę dalej. Tutaj widzę, jest jeszcze jakiś item do za pieniądze do wzięcia. A to chyba tyle, bo tu jednak nic nie widzę. Ale pójdziemy, zanim, zanim pójdziemy w tamtą stronę, chciałbym jeszcze tutaj się porozglądać. O, tam się chyba, tam jest chyba okno otwarte. Czy mamy tutaj może jakieś przejście?
O,
Wydaje mi się, że jedyne przejściem jest chyba przejście po tych słupach, ale nie wiem, czy się po nich da prze- O, możemy się na niego tepnąć.
o, witam.
O, i na ten też. I jesteśmy w tym domu. Poprzez teleportację. Mamy notatkę pierwszą w tym domu. Możecie sobie zatrzymać filmik i poczytać. Tutaj mamy szafkę, ale nic, nic jej nie będzie, także no. Rozbijamy z bełta. Weźmiemy bełta oczywiście. Czytaj. Możecie sobie zatrzymać filmik i poczytać. Ja lecę dalej. Tutaj mamy tak. I posłuchajmy może historii naszego przyjaciela z pustki.
Opowiem ci coś o Kirinie Jindoshu, geniuszu z Karnaki. Ten samouk został uznany w Akademii Filozofii Naturalnej za objawienie, które prześcignie Sokołowa i zachwyci cały świat. Jednak zaledwie dwa lata po przybyciu został dożywotnio wyrzucony z Akademii. Przyczyny nadal nie są znane. Gdy go deportowano, pozostawił maszynę, która piła wodę morską i grała melodię, doprowadzając słuchaczy do łez. Szybko ją rozebrano i nigdy więcej nie zagrała.
Posiadamy teraz dwie runy poprzez e, zdoby, e, zdobycie tej jednej runy. Nie wiem, jak to działa, czy te runy zwykle dają dwa, dwa, czy dają jedną, albo może mi się wcześniej jakąś udało zebrać. E, użyj bloku, aby odbić pocisk, żywotność, zwiększa twoje e, swoje zdrowie i odporność. Tutaj mamy jeszcze takie inne takie e, umiejętności, które już pokazałem w e, drugim chyba bodajże lub trzecim, e, czy tam w pierwszych odcinkach Dishonoreda umiejętności. Na razie się patrzę, co bym mógł kupić. Mroczne mignięcie możemy kupić. O, tutaj coś mamy. Właśnie, bo ja, ja się rozglądawałem między odcinkami i zastanawia, zastanawiałem się nad tą umiejętnością, która pozwala na poruszanie się szybciej niż otoczenia. No jednak to kupimy sobie. No i to tyle. Na razie. Tu mam ten dokument, co wam pokazywałem już. Możecie gdzieś go przeczytać, a na razie na razie roz, rozejrzyjmy się. Rozejrzyjmy się jeszcze po tym domu, przestraszyłem się, wam powiem. Dobra, idziemy dalej. Mam tutaj jakiś wazon za pieniążki oczywiście. Eee, weźmiemy jeszcze raz. Tutaj widzę krwiozgi. To szybko chyba się trzeba tego gniazda pozbyć. Tam widziałem drugie właśnie. Czekajcie, gdzie to było to do zebrania? O, to jest to, to do zebrania. Także, gdzie tu jest jeszcze gniazdo? Dobra, tam widzę jeszcze dwa gniazda. Dobra, udało się chyba zes... chyba rozwalić wszystkie gniazda, takie, które są do rozwalenia i dzięki którym nas zaatak- nie zaatakują teraz, więc możemy popatrzeć na niektóre przedmioty leżące tutaj. Mamy tutaj przedmiot za pieniądze, tutaj mamy eliksir many, kość, kość słoniowa, czy tam wielorybę ja. Czy coś tu jeszcze mamy? Mamy notatkę. Yy, możecie sobie zatrzymać filmik i poczytać. Ja lecę dalej.
Chyba tyle tutaj z tej okoliczności. Słyszę, że eliksir straciliśmy, bo już mieliśmy mało many. O, tam jest ten notatka, tu nic nie ma. Choć możecie jeszcze popatrzeć, jak to wygląda. Tu nic nie ma, no. Dobra, tutaj przebiegaliśmy ten korytarz. Ale tu nic nie ma. Także idziemy teraz tędy, tylko zachowajmy czujność może. Bo jednak nie wiem, co mnie tutaj może spotkać. O, tutaj mamy cywila, okradniemy go oczywiście. O, i mamy ten eliksir many. Właśnie nie wiem, czy się na niego skusić i nawet nie wiem jak. Się mogę rozbić niby szybę, ale narobię tutaj hałasu, bo te pedały, yy, ci ludzie się przestraszą. Dobra, odpuszczamy sobie ten jeden eliksir. Zamknij, zamknij się. Dobra, tutaj, weźmy może tutaj jeszcze raz, zobaczmy. Bo tu widziałem strażników na początku. No i mamy właśnie, widać, widać tutaj o strażnika. To,
Potrzebuję nowych butów. Te nie pasują za dobrze.
to jest, pójdziemy do sklepiku oczywiście. Tylko zanim jeszcze pójdziemy, to czy coś, coś za tym nie ma czasami. Dobra, mamy szybki sposób na dotarcie. Tutaj już nie potrzebujemy e, teleportowania. Możemy tutaj sobie zaskoczyć na ten balkon, który nie zauważyłem początkowo, ale zobaczmy, co my tu mamy. E, mamy jakąś kolejną notatkę. Wiecie, co macie zrobić. I kolejna. Nie wiem, czy to nie jest ta sama. E, co my tu jeszcze mamy? Weźmiemy, weźmiemy moc może. Czy mamy moc? Mamy moc, dobra. Mamy kolejną notatkę. I to jest rozdział czternasty już. E, lecę dalej. Co my tu mamy? Tu mamy butelkę. O, tu mamy jakiś, co to jest? Czarny kościany amulet. No i bierzemy ten kościany amulet. Tutaj itemy sobie weźmiemy. Które są tutaj po szafkach poukrywane. No i idziemy dalej. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma, widzę. Ale za to natomiast w kuchni jest dużo przedmiotów, które moglibyśmy wziąć. Wziąć. E, tutaj widzę, mamy jakąś gazetę. Dobra, to chyba tyle. Widzę, że tam chyba save jest na dole, bo widzę, że te przedmioty są dziwnie ułożone. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy, siód mamy siódemkę, mamy siódemkę. Także no. Dobra, otwórzmy sobie to. Tutaj już widziałem coś na samym początku.
No i znowu zużyłem eliksir. Czekajcie, jak, jak się spra- O, mamy ten. Yy, możemy sprawdzić przedmioty, jakie nam pozostały. Ostrze sprężynowe, mina ogłuszająca, tu mam granaty. Yy, przep granat. Nabój do pistoletu zero, serce jedno. Yy, tutaj mamy kolejne takie naboje. Był trzon bolący. Czekajcie, jakoś dało się to zobaczyć. A to nie tak. E, pod jotką chyba to było. Tak, pod J mam, może mogliśmy gdzieś tu zobaczyć eliksiry. O, mamy jeszcze dziesięć życia, zero pułapek hakerskich i pięć tych. pięć eliksirów życia i trzy tysiące, prawie cztery tysiące punktów e, kwot waluty w tej grze. Czyli pienien-, pieniędzy, które tutaj są. Tutaj mamy jakąś kartkę. Jak mnie oczy nie mylą, safe pewnie to jest, tak, to jest safe. Zaraz znajdziemy, może tutaj gdzieś w pobliżu będzie kod. Tylko teraz ostrożnie, bo ta gra lubi płatać figle. Mogliśmy to przekonać się też w którymś z odcinków Dishonored'a, kiedy działko obkradałem też kasę fiskalną. To co, kod? Bo to chyba kod jest, e. Dobra.
Co się znowu dzieje?
No to szybko poszło, szybko poszło.
Tęsknię za czasami, kiedy mogłem iść spać i nie myśleć o tym, czy się obudzę.
To jest chyba czwórka na tym drugim. Dobra, jeden, cztery, siedem mi się zdaje, że będzie. Zobaczmy.
Nie tym razem.
No niestety okazało się to trójka. No cóż, trudno, ale doszliśmy do jednak do sedna sprawy i do, znaleźliśmy od razu kod, nie musieli, nie musieliśmy szukać.
Ach, ach. Czemu zakrywasz twarz? Obawiasz się, że ktoś cię rozpozna?
Ukrywanie twarzy raczej nie zachwyci strażników.
Powiem wam, że tu powinien się odpalić dialog, ale nie, nie wiem dlaczego się nie, nie wiem dlaczego się nie odpalił.
A może wątpię zapłacę? Kto mi cokolwiek powie?
Tutaj słyszę, że szkło rozwaliłem. Dobra, jeszcze o to. Już po prostu.
Masz zakrytą twarz, to się nie spodoba Najwyższej Straży.
Tutaj. Idziemy tutaj może. Dobra, włożymy może sobie tą moc jeszcze. To co? Aha, chyba jakaś pułapka się szykuje. To przy, przyszyku, przyszykujmy może miny ogłuszające.
Skąd ja wezmę na to pieniądze?
Tutaj jedna. Tutaj druga. Tutaj kolejna. Dobra, jeden już pozbawiony przytomności.
Ktoś się tu źle czuje!
Zakład, że życie cię złagodziło.
Czekajcie, może tak o.
Czas umierać!
Nie, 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 nie zabijam nikogo, ale...
Nie masz po co uciekać.
O Jezus Maria.
Wykończyć go!
Czekajcie, je... O, dobra, tak, dobra.
Zetnę cię na... Co to?
Ta maska będzie się świetnie prezentować w mojej kolekcji.
Gdzie on się podział? Puść ją!
Dobra, nie było.
Myślisz, że kogoś przestraszysz z tą maską?
Dobra, pozbawiliśmy przytomności wszystkich. Nie wiem, czy to się zalicza jako wykrycie, ale... No nie dało się tego inaczej załatwić. A i mamy jakiś tam... E, list. Dobra, niech tutaj na razie leżą. Tam ci cywile chyba uciekli. Albo siedzą, dobra, nieważne. Szukamy, może coś tutaj będziemy mieli. A co, jak z sercem stoimy? Serce stoi dobrze. Tak jak moje poczucie do nagrywania następnego odcinka tej otóż pięknej serii. Także dziękuję wam za oglądanie i do następnego.